Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Damian, witam w odcinku. Na moim kanale jest to po raz kolejny Terraria, Terraria Squad, razem z właśnie Rafkiem, Kubiksem, a w innym odcinku dołączy do nas także Maciek. Dokładnie, gramy sobie w Terrarię, kontynuację naszej rozrywki. Jest to bardziej taki, powiedzmy, long play, gdzie gramy bez, bez y, absolutnego planu, totalna chillera, utopia i plus dosyć całkiem fajne reakcje. Anyways. Co chciałem jeszcze powiedzieć, to szykujcie się na powrót M C klasycznie, a także Betacrafta, a inne gierki wkrótce, więc nie przedłużam i zapraszam do obejrzenia. Mało stone'a mam. Kurczę.
Jak chcesz, to ci mogę trochę dać.
Spoko.
Mam siedemdziesiąt dziewięć.
Czy to jest jaskinia w ogóle pod spodem, pod bazą? Zombiak się respił tu.
A tungsten potrzebny?
Tungsten to, tungsten to jest odpowiednik srebra. To jest lepsze złota.
Jak lepszy od złota? Powiedzieli, że nie ma lepszego od złota.
Znaczy, Jezus, yy, miałem wymienić wszystkie rudy. Mówiłem tego, Copper, Tin, Iron, Lead, złoto, platyna, no i wyżej masz tungsten albo, albo silver i srebro. Tylko że złoty i srebrny kilof jest taki sam poziomem kopania. Wyższy poziom kopania masz dopiero w... jak, jak uzyskasz ten, jak uzyskasz, yy, po, pokonasz bossa, nie? Tam dostajesz te elementy. Dobra, użyję sobie dla Trochę nazbierałem stone'a. Szara cegła, szara, szara, szara cegła. Panie, jak panu zaraz patnę te oczko twoje, wypinkalaj stąd.
O, mam srebro.
O, to można z niego, ze srebra można zbroję zrobić na start.
Ja ze złota zrobiłem już trochę.
Tak?
Ale ze srebra też sobie zrobię.
Dobra, chłop zaraz padnie. No i padł, nice.
Kurde, jak to się robi?
Co?
Te tamte, że można było tak przez te bloczki tak jakby przenikać e, do dołu i
Platformy? To platforma zwykła drewniana.
Platforma.
No właśnie nie mogę znaleźć.
No jest, pol- nie trzeba nic do tego tak naprawdę.
A jest, jest. No rzeczywiście mam, dobra.
No z samych, samych desek to się robi.
Tak, tak, drewno już zrozumiałem. Tak, działa, dobra.
Na biomie lodowym, Rafku, jesteś?
Jestem na biomie lodowym. Pewnie zaraz zginę, więc...
O, ten głębiej wszedłeś. O, już jest dzień, dobra. Ja tu grzecznie przy powierzchni kopię sobie. A nuż może jakąś jaskinkę odkryję. O, dzbanek. Się potem przerobi na bazę, a to na, na razie tego, na razie po prostu skopiuje człowiek sobie kamień grzecznie. O, Julka.
No co tu robi slime? Get out. W końcu mogę zrobić do niego pochodnie. W końcu slime się przydał. Tylko dziurę mi tu zrobił.
Czy to jest silver? Ta, silver. Nice. Ale dziwnie wysoko te rudy się pojawiają, te, te, te rzadkie, nie?
No, strasznie.
Może kwestia tego seeda.
Rzadko. Dużo ich jest. O, skrzynię mam pierwszą, to trzeba sobie...
No. No dwa razy więcej, bo masz dwa razy więcej soro- rodzajów sorosu, nie?
Ale mogę oko wyzwać.
Przywołać. Na, na razie lepiej, nie?
Dawaj, ja.
O i double jump, super.
Już gorzej nie może być.
Znaczy oko samo przyjdzie, jeżeli przekroczymy jakieś tam te wymaganie. Wymagania, nie?
Wymaganie bądź żywy.
Znaczy to chyba sto osiemdziesiąt zdrowia, przynajmniej trzy M P C i, i zniszczony, a zniszczony ten, zniszczony jedno oko.
Daleko, daleko od tego. No to daleko jesteśmy od tego.
Nie wiem, ja tu znalazłem cave'a i go na razie eksploruję sobie. Nie, robaczek! A kysz, panie kolego, a kysz, a kysz, a kysz. Nikt cię nie lubi. Słyszę nietoperza, niedobrze. No to coś po lewej jest. A, to jest ta wejście do tej jaskinki, dobra. U, coin, coin trap, bomby. A w sumie de, chcecie demol, demolinista? W sumie czemu nie? Mogę użyć kilka bombek. A tylko gdzie one wylądowały? A, tu mam. dwadzieścia, całe dwadzieścia trzy mam. Bum, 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 bum. Jeszcze jedną bombkę walniemy. Nice.
Ołów też zbieram, dobra.
No.
No to jak wrócę na chatę, będę mieć pełną zbroję.
Oko.
czterdzieści sześć tungstenu, srebra czterdzieści cztery na pewno będę miał pełną. A jeszcze złoto pod tym jest.
Ała.
A to ty nie wiesz, jak się spada z wysokości, to się ginie?
Nie, widziałem wodę, myślałem, że jest wystar- wystarczająco głęboka, <laughs> jednak nie. Dobra, przynajmniej szybki warp do bazy, żeby ją dalej rozbudować.
Ty, Kubik, co tam próbujesz? Budował się?
No się, się... Krasnal. O, krasnal go wy, wydupił.
Jak krasnal, to gdzie on jest?
Gdzieś, gdzieś krasnale się przy dużych drzewach respią, więc na powierzchni musiał gdzieś być. Chyba powierzchnię zwiedza.
O, skrzynia w takim miejscu?
Wszystko możliwe. No, sto czterdzieści cegły.
Dałem double jump. Mogę dwa double jumpy sobie wziąć? Nie wiem jak ty, ale ja kopię się w dół.
Chyba się w dół.
No dobra, będę na tym.
Ja próbuję jakoś ogarnąć tam bazę.
O, fa- nie mam fall damage'u już, dobra.
O, podkowę znalazłeś?
Nie, po prostu mogę skakać przed upadkiem.
A, no tak. Gorzej jak się zapomnisz, nie? <laughs>
No i mam cave'a, dobra.
No tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. No i w tym miejscu powinno być tego, powinno być bloczek, dobra.
Oj nie, ja uciekam od ciebie, lodowy gościu.
A, strzelający slime.
O! Pułapka. Prawie mnie zabiła.
Oj, oj.
Mam nadzieję, że mnie trucizna nie dobije, bo to będzie smutne.
Stół i krzesło potrzebne, dobra. Tam przechodzi, jak mamy spełniony... A, bo... Dobra, mamy spełniony... Zdobyliśmy już raz złoto, więc mamy, mieliśmy spełniony warunek.
O ty.
O, skubany zabił tego slime'a.
Piranio ty.
No dobra. Mam szesnaście sztabek srebra. Czy mogę coś z tego zrobić? No kilo chyba będę dużo potrzebował tego, nie? Bardzo możliwe. O, no to kamienna platforma? Serio? To podmienić, panie. Zaraz będzie lepiej to wyglądało, pewnie.
O i platyna.
O, nice.
Eee, gdzie, gdzie mamy dirta? Tu mamy dirta. To by się wyrównał ten pani teren, panie kolego. Panie! Nie przeszkadzaj pan podczas roboty.
Ej, znowu platyna, dobra. A tamta, co z bo- bombami była, to ona przy, żyje, będzie żyła, czy ona już tak dead?
Tak, tylko muszę zrobić więcej miejsc, bo na razie mamy tylko jedno miejsce na, na domek, nie? Dlatego muszę robić więcej. Na razie muszę wyrównać teren i spróbować pokminić to jakoś, żeby to działało. W ogóle, co to za z dupy most z drewna, ja nie wiem. A jak pokonamy King Slime'a, to jest szansa, że slimy będą nas ignorować. Bo tam będzie, bo będzie akcesorium, które drop, możesz dropnąć, każdy może dropnąć.
Czemu ignorować?
Jak je założysz, no to wtedy wszystkie slimy cię lubią, nie?
A.
O, chłop też o miksturek gada, spoko. Gnida jedna wredna. Spadaj, spadaj, spadaj. Dobrze, przynajmniej skraftowałem sobie ten miecz z, z lidu i zaraz, zaraz, zaraz lepiej się walczy. Le w końcu mogę coś robić.
Uuu.
Oho, dynamit.
Bum bum tu jest.
No to prawdopodobnie jakieś złoże albo co... Ta, złoże jest.
Złoże.
Tylko ten dynamit jest centralnie pod tobą wtedy, jak, jak odpalasz.
Tak pode mną. Obok. Że.
Inaczej, w, za w zasięgu ciebie.
Zabije mnie, myślisz?
Jest taka szansa.
<laughs> Nie no, <laughs> jeden blok obok mnie był.
Mówiłem.
<laughs>
A, o, to przeżyłeś. Nice. Dobra, tak, muszę zrobić na to sam odległość mniej więcej, tylko bez linijki to tak, tak średnio bym powiedział.
Diamenty.
Jest to. Włóżmy dodatkowe drzwi.
Dobra, nie ma tragedii już.
Będą tu otwarte i zrobimy ten sam myk, zrobimy z tej strony, czyli...
Mam tak dużo platyny, że platyna jest tak samo jak złoto, nie?
O, to otwarte, bardzo ładnie i to będzie na górze platforma, dobra. Więc jako tako plan zrobiony.
Lynx mnie jakiś atakuje.
To dlaczego? A, mam takiego slime'a, oberwało się przy okazji temu. Yy, królikowi, nieźle.
Dobra, kopię się dalej, co mi szkodzi.
To jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, dwa, dwanaście.
Puść kupca do środka.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Spierdalaj. Panie dziewięć, dziesięć.
Kup od niego linijkę.
Następny kuźwa. U tego gościa można?
A nie?
Chyba nie.
A u którego?
Linijkę się chyba zdobywało sam, samodzielnie, nie?
Nie, się kupowało.
Nie wiem, te slimy są wredne. Co się ich pozbędę, to się, to się kolejne przychodzą, jakby respią, nie?
Znalazłem żelazo.
O, nice.
Było pod naszymi o- oczami i uszami.
No. A czym się zajmujesz, Kubiks, ogólnie tak?
Nice.
Bli blisko domu tak naprawdę. To, to teraz będę walił solo, solo ze slime'em.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem,
Albo jednak nie.
No ja dla siebie item.
osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. I tu powinna być ściana, dobra.
To przyjdę na górę.
Tu będą drzwi.
Bo trochę tak poleciałem daleko.
Dobra, hamera muszę zrobić.
A jak daleko?
No zobacz na mapie, gdzie jest.
Nawet cię nie widzę na mapie.
Tak, autentycznie.
Kliknąłeś czerwony ten? Czerwoną plakietkę? No, kliknąłeś, bo, cię, bo my cię widzimy.
To nie wiem.
Nadal was nie widzę teraz, bo jestem za, za daleko.
To, to, może, może za daleko.
Ceny zbierać? A zbiorę.
No mówię, że to daleko.
No jak, jak tam, jak tam wolisz. Tak, to jest największy świat. To jest, ze względu na to, że gramy na większą ilość osób, no i lepiej by było, żeby, wiesz...
Widać. Tak, bo itemów zabrakło w końcu.
No.
Zrobiony tunel jej. Widzę, że, widzę, że mamy tam, tam dużo kolegów na górze.
Tie, powiedzmy.
No widzę.
A, gonią mnie. Zamroził mnie, za chuj. Ale ledwo przeżyłem.
Skąd tu masz sto, sto, sto dwadzieścia H P?
E, użyłem jednego life crystala.
Dwa się.
No. Dobra, panowie, ja będę musiał na razie lecieć.
Spoko.
Tylko jak tu, jak tu włączę grę. O, jest, da, o, jest, zapiszę to, no, no to dobra, to się ma.
Siema. Ojcie. Dmuchnęły, mówisz? No dobry patent, tam jeden bloczek, to moby ci nie przejdą, a możesz się atakować.
Boże.
O, lens.
Duch się atakuje od dołu, bo co?
O, o, prawie go, prawie go ta gwiazdka ściągnęła. Eee, z takimi narzędziami to chłopie. Już nie ma strachu z tymi mobami, nie? <laughs> Nie to co na początku. Nas na strzała padały prawie, praktycznie, nie? O, nic nie widzę.
Co się stało? Czemu to jest aż tyle rzeczy? Jak zrobić przycisk aktywacyjny?
Przycisk. Eee, nie wiem, czy się przycisku nie kupywało. Albo nie...
A masz może, bo...
Po co potrzebujesz ten przycisk? Powiedz.
A zobaczysz, jeden przycisk potrzebny.
Kurde, nie ma guide'a, no to był guide by na pewno pomógł. No oho, jakieś narzędzia mówisz? To może, coś, może mi się coś się uda dropnąć z tych zombiaczków? Ty! Chłop mnie z kilometra pacnął. X D. O, gwiazdka? Jeb. A, minimalnie. O, zombiak z pochodnią idzie. Dobra, mam, mam patenta tego zombiaka dystansowego. Ten padł. O! Niebieska pochodnia? Lodowa.
Ej, niemoc mogę zrobić. Albo zgubę światła. Opłaca mi się to robić?
Pokaż mi to. E, zguba świata to jest Corruption. Szczerze? Lepiej zrobić e, sobie kill off i ulepszyć dopiero z tego. U, u, wykopać Hellstone i Hellstone'owy miecz zrobić lepiej. O, gwiazdki z rzędu.
A jojo, niemoc?
Co, co?
Jojo nie będzie lepsze?
Znaczy, jeżeli pójdziesz pod klasę od jojo, no to, no to chyba, chyba powinno być okej, nie? Jeżeli tak normalnie idziesz, to, to, to tego, to raczej, raczej byś rzadko używał go, nie?
Ten poławiacz, du poławiacz dusz.
Poławiasz duch? Już nie wiem.
Co z tego można jeszcze demonitu robić?
Zbroję, broń.
Zbroi nie mogę, bo trzeba chyba zabić worma, tak? Czy jakoś...
Znaczy, no, byś musiał mieć te itemy od tego, od tego robaka albo od, od Braina. Czyli fajnie, że nasz teammate się stakuje, jak jesteśmy w sobie, nie? Może jakaś gwiazdka może się zrespiła, czy coś? Chyba nie. Nie, już raczej mamy za, zaraz dzień. Tu się kolega kopał. Nieźle. Tak sobie przejdę się po powierzchni w ogóle, zobaczyć, jak wygląda nasz świat. O, biom zimowy tutaj jest, okej. Ale fajny dźwięk ma.
Bardzo fajne, o, pingwin. Nie, yeah, slowness.
Jak Kubiksa nie ma, to ci mogę dać. Double jumpa.
Nie no, to prędzej czy później znajdę, nie?
A to po co mi dwa?
Chcesz to włóż do skrzynki, nie? Bo najwyżej wezmę. Eee, o, cyk.
Myślisz, że tyle miejsca na drzewko wystarczy podziemne?
Znaczy, e, to nie, nie na tej warstwie się robi. Na tej, na tej drugiej. Niżej, niżej trzeba.
Ale to by było na tym, na powierzchni.
Znaczy, postawić możesz postawić, ale on ci chyba nie wyrośnie, mi się wydaje, wiesz?
Tutaj. Aba.
No.
A nie da się nawet, dobra. To będzie na co innego pomieszczenie.
No, jak myślę.
Będzie na zwykłe drzewo.
Hmm.
Nie mam platformy żadnej. Naprawdę nie, nie da się platformy zrobić.
No ja, ja, ja sto sztuk skraftowałem.
Ale mi chodzi płytki tej. Może ryby bym połowił.
Nie, mi się, ja pamiętam... No pamiętam, że da, e, dawało się ją po prostu zdobyć w cave'ach, zwyczajnie mówiąc. No chopie, weź mnie zostaw. Slime! Slime! Idź pan sobie, bo cię nikt nie lubi. O, bardzo ładne dopełnienie. Szajse. O. Cave'ik, będzie skrzynka. Są z banki. Liny. Pochodnie.
W tym na L S S-ie jeszcze?
Na czym?
No na tym coś kupiłeś.
Ta, cały czas.
Co, nie widzisz różnicy?
Nie.
To wyłącz sobie i zobacz.
No teraz, teraz to my gramy, panie. O, Recall Potion. Ciekawe co z tym... W ogóle się soundtrack gry zmienił chyba. Albo to kwestia tego seeda może.
Nie powiem ci, bo nie wiem.
No nie, schodzimy głębiej. Nie, nie, dobrze. Kolejny duży cave'ik.
Ktoś wykarczował cały las i nie posadził drzewek.
A no. O, skrzynka. Parasol. Nie mam full eku. To do kosza, to do kosza. Co to jeszcze nie potrzebuję? To nie potrzebuję.
Pielęgniarka. Po co mi pielęgniarka?
Mogę zachować, dobra. No to żeby się leczyć.
Za kasę, której nie mamy, no.
Trzeba zbierać na piggy banka, żeby było. Skoczyć nie mogę, to się wykopię.
No bo zrobię tą zbroję z platyny jak mogę.
Nie, wlazłem do cave'a i nic ciekawego nie znalazłem.
A ciężki stół warsztatowy do czego był?
Eee, on się chyba robiło... Ten... Jakieś rzeczy żelaza chyba, mi się wydaje, ale mogę się mylić.
A co można zrobić?
Jakieś typu, typu jakieś chainy, nie chainy, takie, takie pierdoły, albo łóżko można było traktować chyba, nie?
Bo... No to ja to zrobię, bo to dużo nie kosztuje wcale. Wysoka brama.
No to chyba pod design typowo.
Kamienna płyta.
A wykopię sobie tą rudę ołowiu. Ło, slime co poleciał mi z góry. Ała. No i poleciał na dół. I było ci tak, panie, skakać. O, skrzynka ukryta. W której mamy Iron Skina, nice. Torba ziół. Kurde, mam taki syf E Q. No robki, na co mi to? Posąg anioła. Nogi księży... Nogi księżycowego władcy, co? Nogi Moonlorda, ej. Można założyć trzy punkty obrony. Spoko.
O! Znalazłeś?
Ty! Ale mi to movement speeda zwiększyło. I mogę wyżej skakać. Ale bajer.
Nice.
To chyba jest rodzaj, rodzaj jakiś easter egga, podejrzewam. No mi się wydaje. No, w sumie skrzynkę mogę zebrać. Będzie na magazyn. No teraz, te, teraz to ja mogę się poruszać tymi, tymi nogami. Pa, mogę normalnie dziury przeskakiwać, ale jajca. Po prawej stronie mamy dżunglę. To znaczy, że dungeon będzie po lewej.
To zawsze jest?
Tak, e, zawsze jest po przeciwnej, po przeciwnej stronie niż dżungla. Może się jeszcze jeden te nogi trafią. Fajnie by było. Bo to ci powiem, zwiększyło movement speed dwukrotnie. Ciekawe, czy to za... O. Tu nie tak? Ale duża góra. Wow.
Ja mogę zrobić szmaragdowy kostur.
No, to jakiś miecz. Albo różdżka.
Co?
Albo, albo...
Puszka.
To chyba różdżka mi się, no.
dziewiętnaście obrażeń ma.
O, no to po... W sumie ty, nigdy, nigdy magii nie graliśmy, nie?
Tak, no ja grałem.
Grałeś?
Grałem.
Nie toperek, a kysz.
Tak mogę zrobić ze szmaragdów. No nie wiem, czy się opłaca.
E, huka, tak. E, emeraldowy jest lepszy. W sensie emeraldowy ogólnie z surowców jest, jest dobry na start. Tego, a hook wiadomo podstawa, podstawa movementu, nie? Ciekawe jak daleko dobije. A, taka wielka góra i teraz chodzimy na dół, ciekawe. O, no nie, panie kolego, wypinkalaj. Dwa boty. O i co, i poleciał? Nie, będzie mnie gonił. Aha, zablokowały się. X D. Zobaczmy jak daleko zajdziemy. O nim jest skubaniec. Kolejne duże jezioro. Ała. Ty, slime pięćdziesiąt bije. Ja cię kręcę. Panie Nietoperek, proszę stąd wypinkalać, jestem na strzała. O, corruption, trafiłem. Po prawej stronie jest corruption. O już, latające mędy, sknery przyszły. Nietoperek, idź sobie. A kysz. I zginąłem, dobra. To wiem, że mamy... Crimson mamy po tej stronie. Po lewej stronie będzie zapewne corruption. Też niedobrze, że mamy dżunglę z, z skażeniem mamy połączoną. To też nie jest dobrze. <laughs> Nieźle. To znalaz znalazłeś... A nie, skraftowałeś z kamienia, tak?
Może.
<laughs> Nieźle. No ale ja chcę zobaczyć drugie, drugą stronę, zobaczyć co, co tam będzie ciekawego. Sporo drzew się zrespiło obok siebie. Bo je trzeba je skopać, bo potem mogą nam stanowić le leciutki problem, nie?
Ale co?
E, te e, drzewa. Jak będziemy latać po mapie z Moonlordem, to żeby się nie blokować, nie? Musiał mnie pacnąć menda. O, nierówny teren to jest. A, i tu była ta oaza, pamiętam. I ta dziura, no właśnie, dziura. Kurczę. Wyskoczę? Ech, na luzie. Tu mnie ten Antlion wtedy zabił. No dobra. Haha, ominięty. Durny zombiaczek. No zobacz, dobra, pustynia poszła, jest, mamy normalny las i mamy kolejnego zombiaka.
Uleczmy się. I kolejne drzewo. Hmm. Nieźle. Oj, kolejne drzewo. A w drzewie zobaczmy z ciekawości. Co tam za lód mi siądzie? O, uleczyło mnie. Ile pochodni, panie kolego. I do jaskinki. Ale w jaskini nic szczególnego.
To niedobrze.
No.
Dobra, ja to się pobuduję.
O, krasnal.
Pobuduję coś.
Przynosi szczęście, ale mogę go zaciukać w sumie. A, to jest drugie drzewo, lol. No, co mi tu wylosuje? Eee, o, sznurówki. Plus cztery szybkości poruszania się. Okej, to jeszcze będę szybszy. Butelki. W zamian za... Ja w ogóle parasolu nie używam. Ruda miedzi, po co mi to? Ru y, górnictwa, dobra. A, bloki śniegu. O, a tu może skrzynka będzie? O! Właśnie takie grzeczne wejście do jaskini.
No co to zombiak robił na wodzie?
No, one się potrafią pojawiać pod ziemią, jeżeli jesteś, jest, jeżeli ogólnie są po, poza ekranem.
Aha. Zadał mi sto H P.
No. Oj. Ty, a to co to? Gran? Co? To jest ten biom chyba ten, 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 ten dupny taki.
Gdzie uciekasz, zombiak?
Granit, tak. To jest ten dupny biom.
Trzech zombiaków tu jest. Ale dropnęła mi lepsza ręka zombie.
O.
trzynaście procent obrażeń.
Nice. Le z lepszym bonusem, nie?
No.
To bardzo dobrze. O, dwa krasnale. Ła, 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 ła. No, nie mogę się ruszyć przez nie!
Jasne.
Chcę wyskoczyć, żeby się pojawiły na górze jako statuetka i, i, nie, i nie można było, bo tego, bo po prostu mnie spychały, nie?